Ha, siemanko ludziska, witam was w kolejnym odcinku Darksiders i już tutaj na pierwszy rzut oka walczymy z nietoperkami. No trochę tutaj jak zwykle podczas zapisu gra nam się cofnęła. Tak już jest skonstruowana, że zapisuje punkty kontrolne, a nie miejsce, w którym zapisujemy tak naprawdę, także no coś za coś. Chwytamy znak parkingowy, nie parkować, także musimy go rozwalić. Bo, ej, ziom. Ono tu. No ono tu. Masz za swoje. <laughs> Dostał ze znaku. No, come on, baby. Yeah. Come get some. Okej. Co tu mamy za znak? <gasps> Przejście dla pieszych. Nie ma przejścia dla pieszych. Wypad. Uhu. Dostał. Dobra. Jeszcze nie, lol, jaki twardy ten znak jest. Lol, nie da się go rozwalić. <laughs> Będę chodził ze znakiem, niezniszczalnym zresztą. No, naprawdę. Dobra, idziemy do naszego Virgila, sklepikarza. Zobaczymy, co on tam dla nas dzisiaj ma. Siema, ziom. Greetings. Co tam greetings słychać u ciebie? Nie, żadnych tych nie będę kupował. Kupię sobie coś od ulepszenia broni. Flipsaw. Fajnie to brzmi po angielsku. Flipsaw. Ciekawe, jakby to po polsku brzmiało. Kupię sobie jeszcze coś od kosy 900, tutaj 400, to jeszcze mnie stać, dobra. To by było na tyle. O, super to wygląda. Powietrzna piła, bardzo fajny kombosik. Co my tu mamy jeszcze do zniszczenia? Mamy hydrant, no całkiem spoko. A tam mamy jeszcze parę tych nietoperków, które latają, to pożyczę sobie na chwilę latarnię. Ja mam nadzieję, że tutaj jakiegoś trafię. Nie trafiłem! LOL, jaki świr! Tym razem dostał. <laughs> Patek. Kurde, ja cię tutaj zaraz poczekaj, mam jeszcze parę znaków. Fucking shit, co to było? Burza idzie na dworze, mam nadzieję, że tego nie będzie słychać na nagraniu. Ale no, całkiem, całkiem, całkiem spoko. Grzmocik. Dawno nie padało, no naprawdę. Jakieś, ile? 3-4 dni nie padało, <laughs> już idzie kolejna burza, no spoko.
Nie będę narzekał. No to znaczy trochę może. No, kurna, już wyszło słoneczko, było tak cieplutko, fajnie, miło. A tu co? Co over here? Co over here? Co byś chciał? Mieczyk, no i co? Całkiem fajne. Aha, czyli musimy dostarczyć ten mieczyk gdzie indziej. Mniej więcej na to samo stanowisko, tylko że inaczej wyglądające. O, już widzę, że czeka na nas. Jak widzicie tutaj po jednej stronie koleżanka Anielica, tak? Tak, wygląda jak Anielica. Trzyma już jeden mieczyk, także drugiej też damy, żeby nie była samotna. Idealnie pasuje. O, rączki złożyła, drzwi otwarte. Pamiętajcie, jak Anielica składa rączki, to już drzwi macie otwarte. Aha, aha, aha. Puk, puk. Wojna. Wow! To jest nasz boss, z którym będziemy walczyć. Jak tylko do niej, bo to jest ona, do niej dotrzemy. O, tutaj jastrząb całkiem nieźle jej daje wycisk, ale z tego co pamiętam, niezbyt dobrze to się dla niego skończy. I spierniczyli. Nieładnie, że tak mi spierniczać. Masz coś? Masz coś? Wow, ale piękny lak. Chciałbym taki więcej. To znaczy nie chciałbym. Ła! Latające ławki! <laughs> Przeskoczę tu? Przeskoczę. No spokojnie. Nie będę musiał używać skrzydełek. Fu, co to jest? Coś on trzyma. No spoko, pewnie będziemy musieli... O, siemanko, batki. Co tam u was słychać? Pożyczcie trochę tych duszyczek. No dzięki. Jeszcze jakiś? Dzięki. Patrzcie, jeszcze jednego złapię. Będąc w powietrzu. Ja, piękny kombosik. Super. A ty co tam tak się siedzisz? Ziom. Kurna, ja i moja kurna. Opa. <laughs> Lol, chodź. Batek. Dobry Batek, chodź. No chodź. Musiał się obudzić, patrz no. O, tam jeszcze jeden jest. Jak miło. Weźmiemy sobie ławkę. Pięknie. Dostał z ławki, nie żyje. Kurde, to jest coś. Teraz tak, te drzwi są zamknięte z tego co widzę na mapie, tak, bo jest potrzebny nam mieczyk do otwarcia. Także idziemy w drugą stronę. Nie będziemy się tutaj opierniczać, wojna musi kogoś zabić, bo jak nie zabije nikogo, to będzie zły. Action! In the reaction. Siema, co tam? Mamy pękniętą podłogę. To wymaga scenki. Au, Co tam, chłopaki? Trzeba wypróbować na was nowe kombosiki. Na przykład taki. Haha. O, pięknie to było.
Ła! Piękna ta piła jest. To też jest całkiem niezłe. Buja! Chodź to. Maniek. Wypadł. Dostał. Buja! Następny. Aha! Buja! Piękny kombosik. A no to. A ten czego tam? O, mamy, widzę, że ten. Drzwiczki z oczkiem. A drzwiczki z oczkiem oznaczają klucz. Dostał. Dostał. <laughs> Tak mogę do jutra rana go kurna rzucać w tej z powrotem. Pięknie. Buja. Następnie come get some. Wojna będzie miała rozrywkę. Jiha! Come get some. A no to. Batek. Mam cię. Następny. Batek. Yeah. Trochę życia. Ale piękne wejście. Kurna, wojna, ty to masz wejście zawsze. Okej. Pięknie. Myślałem, że trzech na raz wyślę w powietrze. Ale niestety tak nie było. Woohoo! No i co, nie wstajesz? Ja ci pomogę. Nara. Kurna, ta piła to jest niesamowita. Jeszcze kurna, jak ulepszę tą kosę, to już w ogóle na maksa. Na razie będę walczył mieczykiem jak najwięcej, żeby jak najszybciej ten mieć maksymalny jego poziom. Yeah. Zostały jakieś te? Uuu. Brama otwarta, dzięki. Nara. Było miło poznać. Porozwalam wszystkie te barierki, bo jak widzę, dusze z nich wypadają, a im więcej dusz, tym lepiej. O, nawet z tego wypadło coś. Uju! Wojna. Weź się ogarnij, bo wiesz. Ja tutaj nagrywam filmiki z twoim udziałem, także wiesz, ogarnij się. A wystarczy przez nie przechodzić, to nie za wiele tam mi to zajmie. Tam jedna czy dwie duszyczki zawsze wpadną. Dobra, tam jest to, stąd przyszliśmy, to w tą idziemy. Okej, okej. Zapukaj wojna ładnie. O, pięknie zapukaj. Kurde, człowiek, no. A, bomby. Bomby, dzięki którym możemy rozwalić te czerwone cosie. Nie wiem, jak to się nazwać. Czerwoną, no to są kryształy w sumie, no te czerwone kryształy. Pożyczę jeszcze jedną, dzięki. <laughs> Tylko musicie się śpieszyć, bo jeżeli będziecie zbyt długo trzymać tą bombkę, to wam wybuchnie w ręku. Tak? <gasps> Zapominam, że on nie reaguje czasami na skok.
A, wojna. Jak gracie w Darksiders 1, to pamiętajcie, żeby zawczasu wciskać skok, bo będziecie mieć naprawdę problemy. Jak widzieliście, ja tutaj nacisnąłem trochę przypóźno, wystarczy sekunda, dwie i macie przerąbane. Dobra, zapukamy tutaj do skrzynki. Pięknie, że się otworzył. O! Kryształ, o spoko. Zawsze się przyda ten kryształ życia. Znaczy kryształ z esencją życia, bo to jest na takiej zasadzie, że jeśli użyjecie tą esencję, to będziecie mieć pusty kryształ, który możecie u Virgila napełnić czymkolwiek, albo chaosem, albo właśnie życiem. O, następna skrzynka. Jak miło, kurde. Rozdajecie skrzynki na lewo i prawo. A, mapka. Dostaliśmy mapkę okolicznej lokalizacji. Mhm. To sobie popchniemy, niech sobie spadnie. Zrobi nam dziurę w podłodze, do której zaraz pójdziemy. A zaraz, jak tylko odwiedzę jeszcze te drzwi. Tak, to na dół zejdziemy na sam koniec praktycznie. Jeszcze zobaczę, co tutaj jest, bo już nie pamiętam. O, skrzynka z duszami. Widzieliście? Jak się chce, to się potrafi. Tutaj na razie nie przeskoczymy. Siema, Batek. O ty chamie! Ja ci dam. Chodź tu, Batek. <laughs> Praktycznie niczego się nie złapałem, ale spoko. Wisiałem przez chwilę na powietrzu. Jeśli zdążyliście zauważyć. Jeśli nie, no to możecie sobie przewinąć. O pięknie, kurna, wojna to jak zaskoczy gdzieś, to jest fajnie. Okej. Tu mamy jakąś nieodkrytą jeszcze lokalizację, także zaraz tam się udamy. O, chłopaki już tam po drugiej stronie na mnie czekają. No to siema, chłopaki, hema, hema, hema. Wow, prawie bym spadł. Przepraszam, chciałbym przejść. O nie. Ta zniewaga krwi wymaga. O ty chamie. Ja ci tą tarczę zaraz, kurna, blokadę dam. Buja! A no to następny, kurde. Pałęga jeden. Buja. Hopsiam. O, co my tam mamy? Czy jestem w stanie? Nie, stąd nie. Tylko ciekawe skąd, pewnie stąd. Jeszcze nie. Dobra, złapałem. Yeah! Jest mój. Ty też jesteś mój. O ty chamie, nie zdążyłem się... Ja im dam, kurna, wszystkim. Nie powtarzaj kombosów, Nedved.
A, wykonanie piękne. Czy ja tam doskoczę? W sumie powinienem mieć... Wow! No dobrze, że nie jest kurna jakiś błąd graficzny albo coś z tym chwytaniem się, bo bym miał przerąbane. Nie byłoby wesoło. Drzwi otwarte, proszę wejść, dziękuję. Paru naraz, czemu by nie? Jeszcze do tego kosa. No, spadaj na dół. Buja! Aha, myślałem, że cię nie dorwę, co? Synek, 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 synek. Bo ja ci to kurna zaraz przemówię do rozsądku. Dobra. Przesuń się. Jesteś tu sam. Nara. Miło było poznać. Otworzę też skrzynkę, zanim ktoś wyjdzie. O, kluczyk, jak miło. A, czyli dostaliśmy kluczyk zanim jeszcze... O, to tak, zeszliśmy tam na dół. Aha. Tu mamy zamknięte. No to w takim układzie się wrócą. Dzięki za otwarcie drzwi, wojna. Nie ma za co, ziom. <laughs> Nie, on tak inaczej mówi. This is the war. Nie umiem udawać wojny, także przykro mi bardzo. Nie usłyszycie w moim wykonaniu wojny. Jakieś tam może zdolności aktorskie mam, ale no wiem, nie za dużo. <laughs> Jak każdy lubi się wygłupiać czasami. I hopsiam, i znowu hopsiam. Dziękuję. Nara. A ci do czego? Znowu? Buja! Kurna, to rozwalenie to jest dobre. I? Tak, proszę państwa! Udało mi się go do lawy prościuteńko. Czy ja dobrze idę? Czy się znowu wróciłem? Nie, dobrze idę. Dobra, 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 dobra. Dobra, jesteśmy tu. A, to jest to miejsce. Aha, no dobra. Gdzie jest kluczyk? Tu jest kluczyk. Hej! Romek, co tam u ciebie słychać? Dawno się nie widzieliśmy.
Au, nie, au! Wypadł. Teraz żeś mnie to zdenerwował. Nie mam praktycznie życia, what the fuck, co to ma znaczyć w ogóle? Ja ci tu dam. Biję cię, kurna. Buja. Nara. No ogólnie cząsteczki chaosu, to znaczy dusze chaosu. Dusze, tak, dusze to są dusze. Ale co mnie bardzo martwi, bo życia mam coraz mniej. A w sumie mógłbym sobie użyć... Aha, nie mam tego. Nie mam wyekwipowanego tego. Kryształu. O, myszka na środku ekranu, czemu by nie? Sobie wyekwipuję go tutaj, żeby mieć na cięższe chwile. Ile nam czasu jeszcze trochę zostało mi czasu na nagranie. Lawa. Nikt nie lubi lawy. Czy to Minecraft, czy... Co? Nie, Minecrafta nie. Nie poruszam kwestii Minecrafta w żadnej serii. O nie. Tylko nie ten koleś. Jeden z trudniejszych kolesiów, jakichkolwiek kurna spotkałem tutaj. No koleś jest naprawdę przegigancki, ma zbroję na sobie, którą trzeba zbić. Ja będę tutaj nieźle unikał jego ciosów. Nie udało się. A, nietrafiony, niezatopiony. O, teraz dostał pięknie. Dobra, jedna część zbroi już mu poleciała. A tutaj na szczęście stoi skrzynka z życiem, która mi się na pewno przyda. O. Pięknie, następny chemik mu spadł i kawałek naramiennika. No chodź, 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 chodź. Tylko mnie nie traf. A, odszedł kawałek i już kurna nie dostał z... O! Chodź wojna. Puścimy mu w piernicz. Dobra, wycofanie się. Aj! Kurna, wystarczy 2 cm nie trafić już, kurna. Kombo do chrzanu jest. A co ja zrobiłem? Dobra, dostał. O, B, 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 B. Łap go, łap go. No łap go. O tak. O tak. Od razu sobie skorzystam ze skrzynki. O tak. Naprawdę koleś nie jest zbyt miły. Jeszcze na początku to już w ogóle, a potem to jak wyskoczy dwóch czy trzech, to macie przerąbane, mówię wam. Dobra, mamy nasz mieczyk, który trzeba było gdzieś dostarczyć. A, do tego, do holu. Tam w holu jest ten aniołek. Aniołek! Jak aniołek! Co? <laughs> Nie, nic nie śpiewaj, Nedved, bo to nie jest miłe. Nie, to nie jest miłe na pewno dla ucha.
Dobra, teraz w którą stronę to było? Aha, no o, dzięki ziom. Gdyby nie ty, to bym się zastanowił nadal gdzie iść. A co jest na środku? A, to jest ten koleś. Co jest? A, siema. To wy. To się was pozbędę na szybciora, ale już mam życie pełne, jak to pięknie wygląda. Człowiek. Nie wymiata, wymiata, wymiata. Nie wymiata. Nie, nie wymiata. Wymiata. A może? Pum, pum. Drzwi otwarte, proszę wyjść. Wojna. Mieczyk ci się wyszczerbi. Co jest, kurde? What the fuck? Co to za bójka przede mną? Żebym was tutaj nie musiało obu sprzątnąć. <laughs> Powiedział wojna. O, tu mam nasz kryształek. Czerwony, co prawda? O, fuck, shit. To mi się nie podoba. Czy ja zdołam... Ta jasna, aha. Trafiłem. Udało mi się. Mam nadzieję, że wybuchnie cały. A, to jest łatwo palne. O, skrzyneczka z życiem. Spoko. To znaczy skrzyneczka z tym, z odłamkiem życia. Spoko, spoko. Jeszcze trzy, jeszcze trzy, jeszcze trzy, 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 trzy. Tego musimy się pozbyć. Z tego co pamiętam, jeśli się wyjdzie w pole rażenia jego, to jest dosyć niemiło. Bo on nas tutaj łapie i mamy później problem z tym wszystkim. Ja? Wycofałem się w miarę szybko. O, shit. I znowu ten koleś. Ja pitole. Chyba was coś swędzi. Nie mam w ogóle chaosu. Lol. Już mam przerąbane. Na szczęście ten mieczyk, który wzięliśmy, jest na tyle samo silny, co nasz pożeracz chaosu, także nie muszę się niczym tutaj martwić, że jest słabszy albo coś. Po prostu on jest tylko zmieniona grafika, a moc jest taka sama. No, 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 bez takich, co? Au, au, au. Aj, no i 2 centymetry i kurna i nie trafiam. Dobra, dostał, dostał. Au. Znowu nie dostał. Ja pitole. O, ten już trochę więcej kombosów prezentuje niż tamten poprzedni. Dobra, dostał. A, no i kurna, ten kombos to mnie denerwuje. A, bo nie zawsze trafiam. No, teraz też nie trafiłem. O nie, co to ma znaczyć? Tego kolesia bij, tego, tylko i wyłącznie tego. Dobra. Chciałem inny kombosik, no ale dobra, niech będzie ten zwykły. No, wojna.
Dobra, B, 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 łap go. Pięknie. Dobra, z tymi kolesiami sobie już sobie poradzę na spokojnie. Najgorszy był ten lodowy. Dobra, jeszcze dwóch zostało. Iha, buja. Wypadł. Wstajesz? I B. Sam jesteś B, kurde. A, myślałeś, że co? Że ci się uda? Nie, ci się nie udało. Ziom. Już? Dobra. Bariery spadły. Ja mogę dać mieczyk naszej pani ze skrzydełkami. Proszę bardzo, to dla pani. Dziękuję. Może jeszcze... <laughs> Co? Nie, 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 nic. Nie, nie. Co, dajcie spokój. Du, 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 du. Du, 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 du. Drzwi się otworzyły. Du, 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 du. <laughs> To jest najlepsze w tym wszystkim. Że po otwarciu jakichś ważniejszych drzwi to się robi du, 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 bardzo poważnie. Ui! O, sobie wleciałem tutaj. O to mi o! Czy ja jestem w stanie to złapać? To nie jest ten zwykły, to jest jakiś już bardziej ten. Złapany. Champion. Uuu, to całkiem nieźle. Dostaniemy więcej kasy za to. Bardzo mnie to cieszy. Czego drzesz tą twarz? <laughs> Co? Zostały jeszcze 2 minutki, także jeszcze się tutaj rozejrzę. Mam nadzieję, że będzie jakiś zapis, żebym mógł też zapisać. A, trochę akrobatyki. Yeah, a wojna jest dobra. A, nie o to mi chodziło, wojna. Dobra, to ja już będę się powoli żegnał. Już tam nie będę powtarzał tej sekwencji. Mam nadzieję, że wam się podoba seria Darksiders. Robię się coraz potężniejszy. Także dzięki, że oglądaliście. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Siema!